Co to jest talent? Pewnego razu nauczycielka języka polskiego zadała klasie pracę na temat talentów. Niestety Ania miała z tym pewien kłopot, ponieważ nie potrafiła żadnego w sobie dostrzec. Przez cały dzień nad tym rozmyślała i nic. Następnego dnia poszła popytać swoich kolegów i koleżanek z klasy, jak u nich przejawia się talent. Na początku zapytała się swojej przyjaciółki Oli. Dziewczyna odpowiedziała, że jej rodzina sądzi, iż doskonale gra na pianinie, a rozwija to poprzez uczęszczanie na zajęcia w szkole muzycznej. Następnie zadała to samo pytanie Kacprowi, a on odpowiedział, że dobrze gra w piłkę nożną i chodzi na zajęcia do klubu piłkarskiego. Na samym końcu udała się do swojej koleżanki Julii, by spytać o jej talent. Dziewczyna odpowiedziała, że według nauczycielki plastyki ma ogromny dar plastyczny i dlatego uczęszcza na kółko artystyczne. Kiedy Ania wróciła do domu, napisała pracę zdaną przez nauczycielkę. Po kilku dniach, kiedy prace zostały oddane, okazało się, że Ania dostała najwyższą ocenę. Wtedy do niej dotarło, że ma talent pisarski.
Rozwijajmy talenty!
Rozwijajmy talenty!